Dzień dobry, witam. Dzisiaj znajdujemy się w bardzo ciekawym miejscu, a mianowicie z marką Citroen uczestniczymy podczas zawodów Ogień na ogień w Centrum Szkolenia Policji w Legionowie.
I już zaczynają. Przysiadamy, jedna drużyna.
Jest to wydarzenie tak naprawdę na skalę naszego kraju. W tym roku myślę, że z tego, co słyszeliśmy, zrobiliśmy krok do przodu. Mamy i audycję online na żywo. Wiele ciekawych medii nami się też interesuje. Poszliśmy gdzieś tam wyżej dalej. Wszyscy są z tego tytułu zadowoleni. Przede wszystkim dla nas jest ważne zadowolenie zawodników.
Mamy przyjemność zaprezentować nasze najnowsze modele, a mianowicie Citroen C4 Cactus.
Tak jest, dobra technika pomaga przy szybkim wykonywaniu danej konkurencji.
To samochód bardzo innowacyjny, samochód, który wytycza nową historię i linię dla marki Citroen.
Super, już biegnie na drążek, także przygotuję jeden z drugim. Tak jest, poszła machina.
Jest również z nami główny bohater tego wydarzenia, a mianowicie nowy model Citroen C3, samochód, który będzie bardzo dobrze ulokowany w segmencie B, w segmencie, który cały czas rośnie, samochód dedykowany również dla biznesu, samochód o dynamicznych liniach, samochód muskularny, samochód, który musi się podobać z zaawansowaną technologią.
Raz i raz. Sędziowie patrzą na poprawność wykonania, głównie jeżeli chodzi o technikę. Tak, pomagajcie sobie tym bujaniem. To wahadło pomoże wam wyjść biodrami wysoko, przy okazji przenieść nogi do takiej
Jest z nami również Space Tourer, samochód dla biznesu, ale samochód również przeznaczony dla policji, dla służb specjalnych i właśnie dlatego tutaj też prezentujemy ten samochód w różnych konfiguracjach i różnych odsłonach.
wysiłku do góry. Nie. Dobre tempo.
Cała nasza gama modelowa wyposażona jest w najlepsze silniki, a mianowicie silniki wysokoprężne Blue HDI, ale również silniki benzynowe, które otrzymały tytuł Engine of the Year i to już drugi raz z rzędu, 2015-2016 rok.
A tutaj będzie. Panowie z Giżycka. A Radom właśnie zrobi.
Citroën Creative Technologie.